Okej, siemano, dzień dobry bardzo, moi drodzy. Z tej strony Cyfer, czyli wasz ulubiony nosacz. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. I dzisiaj gramy w Minecraft Party Games. Jest ze mną dzisiaj e, taki perhaps, perhapsing, probably i w ogóle, więc przywitaj się.
Dzień dobry. Co?
<laughs> Nic, już od wczoraj uznałem, wiesz, że będę przeinaczał twój nickname na perhapsing, probably. <laughs> Normalnie.
Okej. Okay.
No, więc jest ze mną dzisiaj, um, kurde, tutaj, którym nickiem się teraz, Purposz, Purpos, um,
<clears throat> Purposz już od wielu lat.
no, więc Purposz jest dzisiaj ze mną, słuchajcie, na odcinku, no ale wiesz, słuchaj, wystarczy, żebyś spojrzał na mój nickname, to też <laughs> w tej chwili, wiesz, można by się trochę uśmiać, nie?
No tak. O, kurna, czekaj, bo tu ja tu się muszę skupić, a ty do mnie o jakiś propubling mi tu uskuteczniasz.
<laughs> Ja, człowieku, ale ej, zostało nas czterech, także jest na razie dobrze, nie?
A ty o, masz wspierającego u Huntera może?
Ło. Um, w tym momencie nie wiem, a co?
A to, to dobrze.
A o co chodzi?
A bo ci trochę dupę poobrabialiśmy na ostatnim odcinku. <laughs>
O!
A, spadłem, fuck! Ale drugie miejsce miałem.
Ale co za ludzie, nie, no to oho, dzisiaj pięć złotych leci. Mm. Kurde bele, dawaj, dawaj, dawaj.
Bo ja wypchnąłem kolejne osoby. Dawaj, dawaj. O, kolejne osoby. Wy... Kurde, ale mi...
Ładnie, za tobą jeden. Ej, został jeden tylko, dawaj, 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 dawaj.
Ale... Ale dobrze mi idzie w ogóle, muszę ci powiedzieć.
O, mnie w ogóle naszła jakaś taka nostalgia, słuchajcie, na zagranie Party Gamesów dzisiaj, więc stwierdziłem, że jak, jeśli mm, chcie, chcielibyśmy odcinek, no to trzeba by coś szybkiego nagrać.
Pato, pato!
Uuu, nice'uwa. Nie no, to pięknie w ogóle, kurde, bele purpos, gratulacje.
<coughs> No i raz drugi, raz pierwsze, no na razie idzie nieźle. O co tu chodzi?
Oczywiście, nie? Kurczakami musisz trafiać w te dziurwy i wtedy one przyspieszają, wiesz?
Okej.
Także lecisz, kurczę, spacją chyba do góry normalnie się robi. Tak, spacja do góry, nice.
Ajajaj, ale czemu ja... Aha. A kontrolem niestety nie cofasz się na kurczaka.
<laughs> Kont- czemu kontrolę miałbyś się cofać na kurczakach?
Znaczy nie, w sensie kontrol cię zrzuca z kurczaka. O, może w ten sposób.
A to nie wiem, mi przyspiesza normalnie kontrol.
A nie, bo dobra, bo ja mam, tak, bo ja mam, przepraszam, na odwrót. W sensie pod shiftem zrzuca cię z kurczaka.
A to nie wiem, mi shift obniża szczerze lot, także też kurde nie wiem.
No to no ja mam coś zbagowane w takim razie, zepsute i w ogóle do dupy.
A na jakiej wersji weszłeś?
jeden szesnaście.
Aaaa, <laughs> ta jeden siedemnaście najbardziej zbugowane.
No bo jeden siedemnaście jest jak cholera zbugowane, szczególnie w odniesieniu do prowadzenia serwerów. To to jest w ogóle jakiś dramat.
Mam świadomość, mam świadomość, że nie jest zbyt fajnie <laughs> zoptymalizowane. Ale najbardziej...
Zobaczymy, jak będzie jeden osiemnaście, bo właśnie brodaci ruszają na jeden osiemnaście i mam szczerą nadzieję, że uh.
Najbardziej to lubię, wiesz co, przeskoki F P S-ów na jeden osiemnaście.
Mówisz?
No.
No ale już trzeba było, bo wiesz, my ostatnią wersję mieliśmy jeden osiemnaście na, na brodatych, no to stwierdziłem, że jeden szesnaście mieliśmy na brodatych, przepraszam, no to trzeba...
Nie, no to kurde wiadomo, zaraz by mówili, nie, nie, nie upgrade'owane, panie. Ty w ogóle, co za mędy wredne! Dobra, skończyłem, mam new record.
Ja też skończyłem.
Hopy czekały na mecie, rozumiesz to?
Trzecie miejsce znowu. <laughs>
Oni sobie tutaj w tym kółku stali. Dobra, w co my teraz gramy? Jest dawno nie grałem Party Gamesów, a mnie tak naszło, żeby kurczę je sobie nagrać, bo normalnie...
Get points by landing in the pool. Trzeba skakać do, do jeziorka chyba.
Oho, walenie wiadra, kurde. O, rozumiem co to jest! Ty, to nowe gry są w ogóle z tego co widzę.
Aha, że nie można... Dobra.
Um, nie możesz uderzyć z powrotem w to samo jakby, a musisz sprawić, żeby wszyscy przeciwnicy. Ja pierdykam. Ej, to jest szczerze mówiąc fajne, fajne.
Ej, pierdykam to jest, ja już mówiłem, to jest, wiesz, to my mamy na to patent z Hunterem, proszę nie używać, my to, wiesz, to jest kamerka do pierdzenia, to jest, wiesz.
<laughs> Pierdykam. Ja. Jeszcze z Nosulus Riftem to połączyć i w ogóle masz zestaw.
No nie?
<laughs> Dobra, lecimy, czekaj.
Oj, nie trafiłem, kurde. A w zasadzie to trafiłem, ale nie w wodę.
No to peszek akurat, kurczę blade. A nie! I to się punkty nabija teraz?
No tak, no właśnie musisz...
A ja myślałem, że to chodzi, wiesz, że jak ktoś spadnie na twoje, no to odpada. Ja myślałem, że na takiej zasadzie to działa.
Nie, nie, to takie, wiesz, co to musisz... Ajajaj, nie tak, nie tak, nie tak, Marcinie.
Pok! Uderzyłem. Dobra. Jest! Drugie miejsce!
No ja znowu, kurde, znowu jestem w czołówce. Normalnie podoba mi się ta gra dzisiaj.
Nice.
Co to jest?
Szczerze mówiąc.
Co to jest? Co to jest?
E, strzelasz świniakami z tego i świniak wybucha i masz double jumpa, nie? Przy okazji, bo tam było też rozpisane.
Ale... Ale co?
Strzelasz świniakiem, <coughs> graczy masz rozwalać, wiesz?
Aha, w sensie zabijać innych graczy, tak?
Tak, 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 tak. Świniakami.
Dobra.
Także pokaż, że cholesterol możesz może zabijać. Kurde, z haboszczakiem.
Znaczy, no cholesterol zawsze zabija, więc tutaj, że tak powiem, nic nowego się nie wydarzy.
Um, fakty. Oho, czekaj.
Uuu, no to ja już chyba...
Ty, a mnie zastanawia, co ziomek ma jakieś takie... Takiego logo Lunara i plus. Widzowie, napiszcie w komentarzu, co to znaczy. Czekaj, to jest, czy to jaki V I P, kurde, lunarowy, czy to jaki, kurczę, nie wiem, moderator może?
<clears throat> No ja mam tutaj rangę youtubera, to też pewnie jakieś dziwne mam te.
<laughs> Też se miałem kiedyś rangę youtubera.
A czemu ją straciłeś?
Nowy nickname, nowe konto mam, nie?
A, ale to wiesz co, ja zmieniałem nick i mi ten, to musiałeś konto całe zmieniać.
Um, konto zmieniałem, bo y, było siema, święta, y, ten, usuwamy stare premki, do których nie macie dostępu do maila.
Zginąłem.
Y, I ja takie, mm, okej, mhm, fajnie. Mam maila, który, wiesz co, funkcjonuje, ale nie idzie za nic na niego po prostu wejść.
Mhm. Kumam. <clears throat>
I no, musiałem sobie nową premkę sprawić w ramach świąt, taki prezent, wiesz, sto złotych dla Mojangu, e, więc no.
To fajnie. No i fajnie.
Stąd też nick, wiesz, nie mam cyferkowego, tylko mam cyfer krowy. O Jezus, pająki, pająki. O.
Naprawdę masz cyfer krowy?
Tak, nie za, no, to, a co ci o moim niku mówiłem? Boże, jak mi głos się łamie, to jest po prostu straszne.
No tak.
Trzeci dzień.
A, pająk, pająk! Dobra, dobra, udało mi się, uciekłem.
No. Też tak mam, jak spod prysznica, co?
<laughs> Myślałem, że jak w dół patrzysz. No, co?
<laughs> O.
Pod prysznicem.
Ty, ty, ty.
Czekaj, co tu się w ogóle...
A!
No ja jestem na jedno dotknięcie. Jeszcze raz spotkam pająka i...
Jest! Jest! Jest!
Jakim cudem, kurna, ja dotarłem do jakiegoś, do kogoś innego wejścia?
Ja powiem tobie tak, ee, <clears throat> to jest przerypane, ja chyba do trzech ludzi wszedłem po drodze. Jakbym miał tobie, po, jakbym miał tobie to ująć najprościej. Co teraz mamy?
A, do, do kity.
O, walkę na świniakach, dobra. Jednego się pozbyłem. E, wiesz co, trzeba uważać na kamperów, bo tutaj bardzo dużo ludzi, aha, no właśnie widzę, sobie zjeżdża do rogów pod ścianki
Mhm.
i sobie, kurde, czekają, aż pozostałych wykluczysz.
To jest jeden osiem P V P, czy... Kurde, to jest jeden...
Yy, ta, jeden osiem tu jest.
Fuck!
Pamiętaj, Hypixel jest tym serwerem, który z jeden osiem nie schodzi nigdy.
Kurde, no to żebym ja to wiedział. A ja tu walczyłem jak...
Ach, czekaj.
A.
Fuck! <clears throat> Ale dostałem w pierdziel, no nie no. E, kurde.
Nie, nie, i tak najbardziej cringe'owa seria to jest, wiesz, wystąpiłeś w niej.
E, tak, tak, tak. Polecam. <clears throat> Zapraszam, zapraszam do tego osobnika w swoją drogą. E, pewnie będzie ten nick oznaczony, bo jakoś ostatnio zacząłem znowu tego używać. Em,
Znaczy, to wiesz co, problem polega na tym, że y, czasami się nie da oznaczać i to jest chyba największy taki bulbul.
dobra, czekaj, lecimy. Ja teraz sobie tutaj um, pięknie spojrzę, prawda?
Ale jak to... To jest zlagowane strasznie, w ogóle zaczyna mi działać ta spacja po...
Wiesz co, to mam wrażenie właśnie, że jeden szesnaście może mieć jakieś problemy. Ja na przykład, nie wiem jak um, ty, na jeden szesnaście mam taki problem, że bloki tracą tekstury.
O. To nie, to ja mam taki problem, że y, komendy, które podaję poprzez klawisze, działają po właśnie w tym momencie po dziesięciu sekundach.
Oho, czekaj, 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 bo ja tu próbuję coś zrobić, ale no nie, no kurde. Niby na przodzie, ale na tyle.
No, lagi są jak ja pierdziut i to jeszcze mnie gdzieś teleportuje.
Ha.
Człowieku, co tu się dzieje?
Ja nie wiem, kurde, nie wnikam.
Dobrze, że koników nie ma, bo koniki to są dopiero zbagowane.
Dobra, lecę. Ty, bez kitu, ja już nawet nie pamiętam tych minigier. Jezu, tak dawno grałem w Party Games, ale normalnie wiecie, stwierdziłem, że trzeba film zrobić. Teraz, kurczę blade, chcę znowuż wrócić do częstego wrzucania. Stwierdziłem, że jakiś film trzeba zrobić, nie? I tak sobie pomyślałem, kurde, ale bym sobie zagrał Party Games. Tak po prostu. <laughs> Że, ja obecnie mucę Lucky Islands tylko, nie? Pra, prawie na okrągło. Dobra, jestem, uff.
O, skończyłem na drugim miejscu, a ty na pierwszym.
Co?
<laughs>
Jak, jak byłem pierwszy? Przecież ja trzeci doleciałem.
Okej, nie wnikam. Czekaj, teraz mamy strzelanie z tych, z działek tutaj. Więc um, trzeba teraz się skupić, bo to będzie strzeliwać.
Aha, mamy unikać działek, tak?
E, tak, patrz, to, to, to leci. Oho! Nie wiem, czy ty też tak miałeś, ale u mnie to się cofnęło trzy razy.
No bo to się laguje, no mówię, tutaj dramatycznie z lagami.
No, powiem tobie, że to jest przerąbane, bo ja widzę, że to nie wylatuje, nie? W pierwszej chwili. Oho.
Właśnie pyta pytanie tylko, kiedy to uderza.
Um, o ziemię, wiesz. Jak widzisz eksplozję, to jest jak z T N T, okej. Uuu, ty mamy po pół serca, zapomniałem o tym absolutnie. Myślałem, że mamy tutaj coś koło dwóch, trzech serc. No i powiem tobie, super, nie? Ja dopiero to widzę, jak to jest kawałek przed naszą wyspą tutaj.
No właśnie, ja też. I jest co najmniej dupa, dobra, zginąłem, ale...
<laughs> Oho, dostałem. <laughs> Też.
<clears throat> O, ale mam no, new record, longest survive time, trzydzieści dziewięć sekund.
Najsuwa. W ogóle wprowadzili chyba jakieś takie, kurcze, mm, nie wiem, te rekordy właśnie i te typu rzeczy, nie wiem.
<clears throat>
Nie wiem, naprawdę dawno tego nie grałem. Oho, dobra, skakanie przez linę.
Okej.
E, czyli tutaj będzie taki, wiesz, ten...
O, to dopiero będzie przerąbane, jak ktoś ma lagi.
<clears throat> Oj, to na pewno. I tutaj trzeba, wiesz co, wyskoczyć chwilę przed. Ja jeszcze tak robię, że naskakuję jakby na ten laser z powrotem, nie?
Kumam.
Dobra. Uważam, że to byłoby trudniejsze, jakby dodali to w kilku płaszczyznach, w sensie w kilku... E, Boże, no, no, no wiesz, jakby z góry jeszcze taki laser szedł, kurczę. To by mogło być cięższe.
Kumam.
By the way, zostało nas trzech, tak od razu, okej. Zastanawiam się.
To, to aż dziwne.
W sensie nie wiem, czy nikt po prostu spacji nie używa, czy, czy co tutaj jest, kurczę, grane. Dobra, hops.
Może mają skok na myszce. O, wygrałem.
O, o, remis. Aha, czyli po prostu tak <laughs> nadało. E, Snake. Po prostu w Snake'a gramy. Widzisz szkło?
Ale... Jezu, lagi, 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 straszne lagi.
A, i jak W używasz, to robisz sprintem, nie? Jesus, ale to masz już takie lagi?
No co, cofa jak cholera. O, dopiero dobra. O, jest, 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 jadę normalnie. I jeszcze żyję, ty czujesz?
Dobra. <laughs> Ten to ma kurde farta.
<clears throat> To jest...
Dobra.
Aha, a w ścianę też nie można uderzyć. Okej, już wiem.
E, no nie, wiesz co, no ale to ja sobie pokręcę, patrz, kółeczka teraz. <laughs> Granie w Snake'a, rozumisz. O, w ogóle zostają te. Z, od zginiętego gracza barierki jego, okej.
No to trochę utrudnia sprawę.
Dobra.
Chyba czwarty byłem, albo trzeci.
Co jest?
Ciężko.
Dobra, drugi byłem. To się w sumie cieszę z tegoż powodu. Um, fajnie. Higher ground. <laughs>
No tutaj to jest też bardzo dobra plansza dla, dla cheaterków, bo niektórzy mają te, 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 wiesz, że nie da się ich nokać.
No.
I wtedy jest, że tak powiem,
Jeszcze jak, jeszcze jak kurde klikera mają, no to już w ogóle, nie?
Letko lipka.
W połączeniu. Jak tą rybką kurde okładają. O, masz purpos rybkę, dokładkę tutaj. Jak w święta, masz, no zjedz rybkę.
No.
<laughs> Nie może się zmarnować.
Szamaj sushi gnoju.
O Jezu, ale bym owalił takie. I taką sałatkę wakamem.
Dlaczego ty masz dwadzieścia jeden punktów? To, to, no i już mamy pierwszego cheatera, słuchajcie.
<laughs> Normalnie, człowieku. Nie no, bo ja tutaj, wiesz, najmocniejszych zawodników podcinam, kurde, wiesz, pluję im człowieku na podeszwy, żeby się ślizgali. <laughs>
Najgorzej, że mnie za każdym razem trzy razy ktoś uderza w jednym momencie i wylatuje tak uhuhu, hen daleko.
No, ja na szczęście mam tak, że mnie tak słabo biją, <laughs> że ja dosłownie po tej planszy latam, chociaż teraz mnie żeś walnął trzy razy, purpos, jesteś na moim celowniku. Jesteś na moim celowniku, chcę tylko zaznaczyć. Straciłem podium przez ciebie, dobra, odzyskałem co moje.
Aaaa!
No i kurde, pierwszy!
No i pierwszy.
Yeah!
Don't take a bath in lava. Dobra, to co tutaj się... Skąd będziecie?
Uważaj, uważaj, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się!
Aha, dobra, czyli...
Bo to zamienia te bloki pod tobą. E, e, w skrócie to taki T N T run, tylko że jeszcze się losowo robi, nie?
Dobra, kumam, kumam, kumam.
Dobra.
Znam, zna, znaju, znaju.
Nice, idzie dobrze, idzie dobrze. Dobra, jest świnek.
Podłoga to lawa.
E, troszkę tak, troszkę tak bym powiedział. <laughs> Takie wiesz, Fall Guysy.
To już jest ten etap, w którym, no... Trzeba walczyć o przetrwanie mocno.
O, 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 o. No i spadłem. Kolorowanki, w sensie musimy jak najwięcej swojego mieć, nie?
Okej. Lewym czy prawym się rzuca? Bo prawym chyba.
Eee, prawym, prawym, prawym klasycznie tu się rzuca. Wiesz co, ja sobie myślę, że obejmę sobie strategię jakąśkolwiek tutaj. Chcesz, znaczy na to można mieć strategię, na to się po prostu spamuje, nie?
Dokładnie.
Na to się spamuje, że tak powiem.
A tu szybciej jajka lecą, jak się nie trzyma, tylko klika. To tak o.
Aha, no to ja właśnie klikam, kurde bele. Dobra. Skupię się tutaj.
No.
Rrr. <laughs> Co ty, zamianę w Super Saiyana robisz?
No właśnie tak staram się, ale i tak gówno mi z tego wychodzi.
O! Dobra, drugie miejsce. Ty, prowadzę w ogóle w punktacji.
No prowadzisz już nie pierwszy raz.
O nie! Czemu?
No to jest zło, to prawda.
Czemu to? Te labirynty są przerąbane. Dobra, tam jest wieża. Muszę się skupić.
Aha, bo ty jakieś tutaj strategię masz, a ja nawet nie wiem, że takie coś tutaj jest.
Nie, po prostu patrzę, gdzie jest wieża, wiesz, i tak staram się iść cały czas w jej stronę. Zasada prawej strony obstawiam tutaj nie działa. Zasada czegokolwiek tutaj. O, pająk, pająk, pająk. O, o, o.
Pajająk?
A! Zginąłem. <laughs> No i mamy koniec rundy, więc idziemy jeszcze na jedną, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku. Dobre, <clears throat> słuchajcie, kontynuujemy. O, lubię ten tryb, tylko tobie będzie lagować na sto procent w tej chwili.
A co tu się dzieje? Co tu...
Strzelasz w swoją wełnę, jedziesz wagonikiem, rozumiesz, jak P K P, czy kurczę, nie wiem, um, co, co by tutaj wymienić, no nie no, bardziej niż ten, bo jedziesz. <laughs> Więc to jest ta różnica od P K P, nie?
Okej. Okay.
No ale w każdym razie, słuchaj, strzelasz w swoją wełnę, jedziesz coraz szybciej, kto pierwszy na mecie, ten wygrywa, nie? W skrócie. Musisz swoje kolorki zestrzeliwać.
No zestrzeliwuję cały czas i jadę, jadę z tą samą prędkością.
W dużej ilości. Um, bo to trzeba ich dużo trafić, wiesz? Bo na początku to bardzo powoli przyspiesza. A ja bym chciał trafić! Dobrze. O kurde, jest kolejne. Ja pierdyle!
O, a jak mi, mi ktoś zestrzeliwuje, to to też mi...
E, też przyspieszasz.
Okej.
O człowieku, ale zapierdziela mnie. Jakby paliwo było za darmo normalnie. Uhu! Bo rozumiesz, nie?
To...
Jak paliwo kosztuje, no to kurde bele to...
Dobra, bo to amerykański serwer, tak, dobra, to to może być tak.
Ej, no... Ale oszustwo! Co jest? Czy wy to widzicie na odcinku? Obraca mi kamerę, kiedy strzelam do wełny.
Pewnie wiesz, specjalnie, żeby...
Dobra, no co jest, kurczę, ale dobra.
Żeby cię oszukać na pieniądze. O, trzeci byłem.
Dobra, byłeś trzeci, ale pokczam, dobrze ci poszło.
No powiedzmy. Aha, dobra, to teraz spadający.
Dobra, teraz mamy, kurczę, znowu spadające te. Trzeba się by tutaj skupić. Um, w ogóle możesz mi dać znać, gdzie...
Już wyglądasz jak kupa, no. Co?
Oho, oho, o, ale przyjemniaczek, oho, jak...
<laughs>
Oho, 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 drama będzie.
Dobra. <laughs> Wiesz, to dzisiaj inaczej się nie da zrobić kariery. Nieważne, czy robisz dobry content, jak nie masz dramy i nie popierdolisz o kimś na, na prawo i lewo, to nie...
Słuchaj, e, to idziemy do jakiejś, wiesz, um, gali, do bicia się. Czy chce ktoś galę Minecrafterów zrobić?
O Jezus.
Coś takiego jest?
Dobra, wiesz co, są, są, są pewne granice upodlenia się, no.
Fuck. <laughs> Nie no, ale słuchaj, idziemy.
Jeszcze najlepiej do Najmana.
Spotykamy się, tak, spotykamy się w połowie wagi. To musisz do stu pięćdziesięciu przytyć.
<laughs>
<laughs>
To akurat, wiesz, chyba muszę chudnąć. <laughs>
Ostro, kurde, że tak powiem, żarty grubych lotów. <laughs>
<laughs>
O Boże, dobra.
Albo żarty na poziomie Najmana. <laughs>
<laughs> O Jezus Maria, nie, dobra.
Znaczy nie, szczerze powiedziawszy, dobra, bo nawet żartowanie sobie z tego, znaczy z tego osobnika jest promowaniem go. Nie mam zamiaru,
No, jakby nie było, więc może lepiej sobie odpuśćmy w tym momencie.
nie mam zamiaru przykładać do tego ręki.
Nie no, ja chyba jestem jedną z ostatnich osób, które gdziekolwiek poszłyby się bić, tak szczerze mówiąc.
Znaczy, wiesz, to jest kwestia pieniążka, nie? <laughs> Ale...
W sensie rozumiem, ale ja na przykład, wiesz co, y nigdy nie oglądałem żadnych z tych walk. Muszę powiedzieć szczerze, przyznać się, jakoś tak mnie...
Aha, oberwałem na ryj.
Tak mnie to nie kręci. Mordobicie mnie nie kręci, nie? Jakby... Um, jakby robili te bitwy gladiatorów z tygrysami w ogóle, to bym oglądał, z chęcią bym oglądał, nie? E, także Fame, podłapiecie coś teges? Jakieś walki gladiatorów z tygrysami? Nie, nie powiesz chyba, żebyś nie oglądał, nie? Ja bym oglądał.
Yy, nie oglądałbym.
Nie oglądałbyś walk gladiatorów, kurczę, jakby zrobili?
<laughs> Nie. Nie.
O kurde, padłem. <laughs> Ja, ja bym oglądał.
O! To było proste. S.
Aha, a ja trzecie miejsce w ogóle za darmo. To co?
A zobacz na ten, na... O Jezu, to to, wiem co to jest.
E, craftingi, craftingi. O. Dobra, na co to, to, to?
Dobra, co mamy, co mamy? Kill off.
Hmm.
Fuck, zrespiłem się. O, oczywiście złoto mam po drugiej stronie, super. Chociaż tutaj chyba wszyscy mamy to samo, nie? Jeśli chodzi o ułożenie, dobra.
Jak to się przepala, czy co? Bo ja nawet nie wiem.
Yy, tak, to się instantly przepara, przepala.
Dobra, a... Aha, i z tego patyki, tak?
Eee, tak, patyki z tego, czekaj, teraz mam blok diamentu. Jezus Maria, ale ciężkie craftingi nam dało.
I potem oddaję to do tego, tak?
Do villagera, klikasz na villagera. <clears throat> Masz tutaj, Wiesiu, masz Wiesiu.
Perfekt. Okej.
Eee, przycisk. Tak zwany guzik. No, halo.
Okay. Gu... Guzik mnie to obchodzi.
O nie, to trzeba w craftingu craftować.
No, no trzeba w craftingu craftować.
Ja myślałem, że u siebie też można, tak, dobra. E, żelazo razy cztery i redstone. Żelazo, redstone.
Aha, po prostu deseczka. Okej. Gdzie, gdzie?
Kurde, normalnie czuję się, człowieku, jakbym, nie wiem, zapierdzielał gdzieś tutaj. Na magazynie coś teges, nie? Kurde, magazyn, y, praca, symulator normalnie.
That's not what I need. Co? No przecież jest dokładnie to...
<laughs> Co ty mu dałeś?
Aha, dobra, okej, bo to ma być przycisk, a ja myślałem, że to deseczka jest po prostu.
Aha, nie, to tak nie ma.
<laughs>
Czekaj. What? E, dał mi kolejnego item frame'a. Jednego po drugim. Okej. Mam trochę problem. Problem jest taki, że to kurczę... Ach, jakoś tak cały czas ten... Laguje. A nie, bo ja skończyłem! Dobra, już myślałem, że kolejne mam, to ja wygrałem to.
Jak ty żeś to zrobił?
A normalnie, taki mam, wiesz, wrodzony talent do tego, kurczę.
Że ty już skończyłeś. Rozumiem.
<laughs> Nie, no to wiesz, jest, ja minigier nie nagrywałem z cztery miesiące.
Znaczy...
Siadłem i zobacz, i to wiesz, to wszystko mi chce, żebym wygrał, no. Dobra. E, teraz, wiesz co, musimy drifty krową robić i ścinać e, trawę. Czym więcej trawy zetniesz krową, no tym masz większe miejsce, nie? Także skup się na tym, żeby w takie same kępy pełne wlatywać. I najlepiej driftem, bo z tego co pamiętam, to chyba ścina nawet wtedy po dwie czasami. Ale okej, muszę się skupić tutaj. Gorzej, że jadę po niczym przez chwilę dosłownie, co mnie niestety nie cieszy. Dobra, jest, kurde. Dobra, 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 dobra. Opowiem tobie, że utrzymuję się w topce, aczkolwiek zaczynają mnie wyrzucać z niej, przestańcie. No ja chcę tą topkę, no. No ale chociaż raz, no. Chociaż raz mogę wygrywać, dobra? Bo ja umiem w to grać. Proszę was, kurczę blade.
Ja szukam kęp większych, bo już...
No, teraz tak człowieku się tutaj rzadko zrobiło, jak nie wiem.
Jak kupa po kawie, no.
<laughs>
I fajce.
O, nie, to po fajce to nie wiem. O, drugie miejsce, pog.
A, ja byłem czwarty.
No i człowieku cyfer krowy, miejsce numer dwa, no wiesz, rozumiesz, to ta, ta nazwa, wiesz, ja z krowami trzymałem tutaj człowieku synergię w tym momencie. <laughs> To była współpraca, teamowe, teamwork, family, wiesz.
O Jezu, to jest naj, najgorsza ta.
Um, tak, świnioków.
Dobra, cyk. O kurde, bele. O kurde.
Nienawidzę tej,
Super bacon!
tej konkurencji.
Okej! Okej, let's go! Cyk, no chodź.
Kompletnie nie umiem w tą konkurencję, nie?
Chodź tu!
Nie, nie ma szans, żebym wrzucił tą świnkę.
No wskocz mi do tego, noż!
Ja za każdym razem je wrzucam na, na obrzeże swojego, wiesz, tego.
O, super bacon! Super bacon! No i za pierwszym rzucone, no i to jest, kurde. To się nazywa skill. No wrzuć mi te kurde świnie!
O, mam pierwszą, jej!
Jezus Maria, ale rage'a łapie. No czy ty możesz? No głupi.
O, super bacona wrzuciłem, niechcący.
Oho, oho, i zamknął mi przegrodę, patrz jak. Dobra, bacon znowu wpadł jakiś mały, super. Chodź tutaj, mordo, chodź, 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 chodź. Dobra. Słuchaj, bo tu fajne takie marchewy mam. O kurde, dobrze wpadł. Ale idzie! Nie, no ja muszę zostać oficjalnym łowcą świnioków, kurde bele.
Ale urwał.
No człowieku, ale to było dobre. Dobra, cyk. A, nie ma purpos, nie ma! Oho, spadłem. Nie ma, zabrałem ci świnioka przed chwilą.
O, wrzu- wrzuciło mi samo.
Nice!
Ty, drugi!
Znowuż, kurde.
Jakim cudem w ogóle w tej konkurencji?
I powiem wam tak, słuchajcie, że to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby wpaść do Purposa, zostawić łapę, suba i tak dalej. Jeśli wam się spodobało, zapraszam też na pozostałe social media, także na wsparcie kanału, jeśli byście chcieli, żeby treści były regularnie tworzone. Także dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym materiale, cześć.
Jo.